Witajcie, bracia, tutaj pastor Antônio Júnior i właśnie myślałem o czymś, co według mnie ma dużo sensu. Wielu chrześcijan, kiedy nadchodzi noc Bożego Narodzenia, kiedy zasiadają do kolacji z rodziną, martwi się o jedzenie. To prawda, myśląc, że zagrożeniem podczas kolacji jest jedzenie wieprzowiny lub owoców morza, albo czy jakieś jedzenie zostało ofiarowane jakiejś istocie. To, co chcę ci dziś pokazać, jest znacznie poważniejsze i może dziać się tuż pod twoim nosem, a ty tego nie zauważasz. Dlatego chcę, żebyś bardzo uważnie słuchał tego, co ci tutaj powiem, bo tak naprawdę stawką jest znacznie więcej niż to, co kładziesz na swoim talerzu. 24 i 25 grudnia będziemy mówić o czymś, co porusza świat duchowy i o czym apostoł Paweł mówił. I co niestety przyniosło przekleństwo do wielu domów. Zanim o tym powiem, chcę cię o coś poprosić. Zasubskrybuj mój kanał, wystarczy kliknąć przycisk poniżej filmu. Włącz też dzwoneczek powiadomień, bo codziennie chcę ci pomagać zrozumieć Biblię w prosty i łatwy sposób. Dobrze, więc zaczynajmy, wiecie, bracia. Jest wielu ludzi, którzy przez cały rok się modlą, chodzą na nabożeństwa, naprawdę szukają Boga. Ale kiedy nadchodzi noc wigilijna, wydaje się, że ta osoba oddaje klucz do domu wrogowi. To niezwykłe. Jak wszystko, co ta osoba zbudowała z Bogiem, znika w kilka godzin zabawy. A dzieje się tak dlatego, że te osoby zgadzają się brać udział w rzeczach, których Bóg nie akceptuje, które Bogu się nie podobają. Pomyśl ze mną. Gdy mówimy o zakazanym pokarmie, wiele osób od razu kojarzy to z przepisami żywieniowymi ze Starego Testamentu, prawda? Rzeczy, które wolno lub nie wolno jeść, albo boją się zjeść coś z rytuału, bo często kolacja wigilijna nie odbywa się być może w twoim domu, ale spotykasz się z krewnymi. I wiele z tych osób nawet nie jest z twojej religii, to osoby, które nie mają znajomości Słowa Bożego. Chcę ci teraz ukazać rzeczywistość, którą apostoł Paweł jasno wyjaśnił i która idealnie pasuje do tego, co przeżyjesz podczas kolacji wigilijnej. Pozwól, że ci wyjaśnię. Gdy apostoł Paweł głosił kazania do kościoła w Koryncie, niestety panował tam wielki bałagan. Biblia jasno mówi, że ludzie opuszczali świątynię, gdzie czynili zło i chcieli przenieść te same zwyczaje do kościoła. Uważali, że mogą uczestniczyć we wszystkim naraz, nie zmieniając zachowania. I tu właśnie pojawia się sekret. Paweł nie martwił się o to, czy jedzenie zawiera tłuszcz, czy nie. Nie martwił się o rodzaje pokarmów, tak naprawdę martwił się o wspólnotę. Wiesz, co to znaczy? To oznacza, że kiedy siadasz do stołu z kimś, w pewnym sensie stajesz się częścią wszystkiego, co się tam dzieje. I wiem, że podczas wieczerzy wigilijnej nie będziesz przebywać tylko z chrześcijanami. Jesteś częścią rodziny, w której być może jesteś jedynym chrześcijaninem, albo masz tylko kilku krewnych, którzy naprawdę szukają Boga. Muszę ci powiedzieć, że jest coś bardzo niebezpiecznego, na co powinieneś uważać. Zobacz, co apostoł Paweł napisał w jeden liście do Koryntian 10:21. Powiedział tak.
Nie możecie pić z kielicha Pana i jednocześnie z kielicha demonów. Nie możecie zasiadać przy stole Pana i jednocześnie przy stole demonów. Zobaczcie, jakie to mocne, bracia. Rozumiecie, jak to poważne? Stół zmienia właściciela. Jeśli atmosfera nie pochodzi od Boga, to poważna sprawa. Bracia, dlaczego? Wielu ludzi myśli, że stół demonów to tylko miejsce czarów, ale prawda jest taka, że stół staje się skażony.
Quando o pecado é o assunto principal.
To znaczy, jeśli twoja kolacja jest pełna nienawiści, jeśli ludzie dużo plotkują, jeśli tematem jest obgadywanie innych, jeśli jest drwina, jeśli jest pycha, możesz nawet odmówić modlitwę przed jedzeniem. Ale tym, kto rządzi w tym środowisku, nie jest Duch Święty. To zło, które karmi się kłótnią i nawet chcę za chwilę powiedzieć o wielkim złu, na które pozwala wiele osób, nawet chrześcijanie bracia, wielu wierzących z troską przygotowało indyka na Boże Narodzenie, lecz przez złe świadectwo i fatalne zachowanie urządzili ucztę dla wroga. I przede wszystkim chcę, żebyś zrozumiał, że to, co najbardziej zatruwa rodzinę w Boże Narodzenie, to nie jest to, co jemy, ale to, co wychodzi z naszych ust. Pamiętasz Jakuba, który był bratem Pana Jezusa? On mówił o tym bardzo stanowczo. On wyjaśnił, że nasz język jest jak iskra, która zaczyna
Muito pequeno, mas pode incendiar
cały las. I dokładnie to właśnie może zrobić język. Spójrz, co mówi Biblia w liście Jakuba, rozdział 3, werset 6. Język jest także ogniem, to świat nieprawości, który kala całe ciało. Ona podpala całe życie, bo sam piekło ją rozpala. Bracia, pomyślcie ze mną. Jeśli Biblia mówi, że język jest podpalany przez piekło, co się dzieje, kiedy używasz wigilijnej kolacji, żeby wbić szpilę temu krewnemu, którego nie lubisz? Co się dzieje, kiedy wykorzystujesz ten moment świętowania narodzin Jezusa, żeby prać brudy przy wszystkich, powiedz mi. Albo jeśli poniżasz tego swojego krewnego, którego nie lubisz, albo obgadujesz ludzi, którzy nawet nie przyszli na twoją imprezę. Bracia, to jest pokarm, którego nigdy nie powinieneś przyjmować w swoim domu, ponieważ w momencie, gdy plotki i osądzanie zaczynają pojawiać się w rozmowach, to właśnie wtedy pokój Boży opuszcza twój dom. I wiem, że kiedy tutaj z tobą rozmawiam, przypominasz sobie, że w twojej własnej rodzinie zawsze są kłótnie. Wydaje się, że kiedy zbiera się dużo ludzi, od razu zaczynają się krytyki, zaczynają się kłótnie, pojawiają się te niepotrzebne komentarze. To bardzo smutne, bo ludzie robią sobie zdjęcia z uśmiechem, ludzie nagrywają filmy telefonem, wszyscy uśmiechnięci, ale w prawdziwym życiu nie zawsze tak jest. Ludzie są pełni uraz, ludzie mają ogromny brak przebaczenia, to bardzo smutne, bracia. Ten brak miłości, wiecie? A ty jako chrześcijanin musisz mieć rozeznanie. To tak, jakbyś miał włączone anteny.
To właśnie chcę, żebyś zrozumiał. Jesteś w pozycji bycia strażnikiem. Musisz być czujnym strażnikiem, tym, który będzie uważnie obserwował duchowe otoczenie. Pozwól, że ci coś wyjaśnię. Dawniej usiąść do posiłku z kimś oznaczało zobowiązanie do
Aliança. Era um compromisso de
prawdziwej przyjaźni. Więc kiedy jadłeś z kimś, to tak jakbyś mówił: ufam ci, jesteśmy przyjaciółmi. Od teraz jesteśmy razem, w tej samej łodzi. I właśnie dlatego Jezus był bardzo krytykowany przez religijnych ludzi. Dlaczego? Bo jadł z grzesznikami. Jezus dawał tym ludziom szansę na zmianę życia, nie dlatego, że się z nimi zgadzał, nie dlatego, że był w jakikolwiek sposób związany z ich grzechem. Jest doskonały, nigdy nie zgrzeszył. Problem pojawia się, gdy chrześcijanin zamiast nieść światło Chrystusa, chce stać się jedną z takich osób. Robię to tylko po to, by nie być nudziarzem na imprezie i uniknąć upokorzenia czy wyśmiania, więc wybieram podążanie za tym, co oferuje świat. Powiem wam coś, bracia, co często się zdarza, ale muszę być szczery. Porozmawiajmy o przykładzie, jaki dajesz. Nie jestem tutaj, żeby cię ganić, nie jestem tutaj, żeby ustalać zasady, których powinieneś lub nie powinieneś przestrzegać. Ale jest jedna rzecz, która jest bardzo poważna i wiem, że to staje się coraz bardziej powszechne. Chodzi o alkohol. Już nagrałem film na moim kanale, w którym jasno powiedziałem, że samo picie alkoholu nie jest grzechem. Picie nie jest grzechem, ale upijanie się już tak i to ono jest potępiane w Biblii. Ale jest bardzo ważny szczegół w Biblii, który mówi tak. Wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść. A powiedział to apostoł Paweł. Chciałbym przeczytać ważny werset, który on przytoczył w liście do Rzymian, rozdział 14, werset 21. Zobacz, co powiedział Paweł. Zwróć uwagę. Lepiej nie jeść mięsa, nie pić wina, ani nie robić niczego innego, co mogłoby sprawić, że brat się potknie. Bracia, to jest bardzo poważne. Wiem nawet, że w tej chwili wielu z was myśli w ten sposób. Ach, pastorze, ale to już przesada, pastorze. Jestem dojrzały, pastorze. Jeden łyczek nie zaszkodzi, ale bracia, uważajcie, co robicie. Może ciebie to nie poruszy, ale może być tym, czego brakowało, by twój siostrzeniec zgrzeszył lub krewny walczący z nałogiem całkiem się poddał. Bo oni będą patrzeć na ciebie jak na przykład Boga w rodzinie, na chrześcijanina, bracia. On musi mieć dużo mądrości, bo w zależności od ludzi, którzy są wokół ciebie, możesz sprawić, że się potkną. To właśnie Paweł mówi. W takiej sytuacji nie powinieneś jeść mięsa ani pić wina. Pamiętasz, że Paweł wspomina tu o mięsie? Ponieważ było to wierzenie ludzi w tamtych czasach, dlatego bardzo ważne jest, abyśmy mieli to duchowe rozeznanie. Amen. Jest też wielu chrześcijan, którzy przeklinają tylko po to, żeby wydawać się fajnymi. Są chrześcijanie, którzy opowiadają sprośne dowcipy tylko po to, żeby się dopasować do grupy. To znaczy on ignoruje cały ten rok modlitwy, wszystko to, co budował z Bogiem. Czasami z powodu złego świadectwa brudzi się i zaraża tym innych ludzi. I wiem, że mało kto to zauważa. Ale Boże Narodzenie, bracia, to czas ciężkiej walki duchowej.
Bracia, choć mamy pewność, że Jezus nie urodził się 25 grudnia, ale mimo to jest to uważane za święto chrześcijańskie. To święto, podczas którego możemy mówić o Jezusie. Amen. Możesz się teraz zastanawiać, pastorze, jak zmienić tę trudną atmosferę w domu? Bracia, jest na to sposób, ale wiesz, jak to jest? Nie musisz robić żadnych zabobonów, wystarczy, że zmienisz swoje nastawienie. Biblia uczy, że nie jesteśmy zbawieni przez naszą doskonałość. Wszyscy jesteśmy grzesznikami i nikt nie zasługuje na miejsce przy stole Pana. To Jezus zapłacił za nasz dług na krzyżu, żebyśmy mogli znowu być przyjaciółmi Boga. A jeśli przyjąłeś tę miłość za darmo, twoją misją, kiedy spotykasz się ze swoją rodziną, jest traktować innych przynajmniej z szacunkiem, traktować innych z miłością, nawet jeśli te osoby na to nie zasługują. Tak samo jak ty, zanim poznałeś Jezusa, Bóg miał z tobą wiele trudności, Bóg wziął cię na ręce, On zaoferował ci przebaczenie, On nadal cię błogosławi, jest miłosierny, jest Bogiem łaski. W ten sam sposób musisz przekazywać ten charakter Boga w życiu innych ludzi. Amen. Rozumiesz dzisiejsze przesłanie. Więc zaczynajmy. Pierwszy krok, który podejmiesz. Zaoferujesz się, by uświęcić jakieś miejsce, zaoferujesz się, by poprowadzić modlitwę. Nie wstydź się, nie ukrywaj się. Podejmij swoje zobowiązanie wobec Boga. To nie jest tylko szybka modlitwa, by móc zacząć jeść. Módl się naprawdę, poproś Boga, żeby chronił to miejsce, ludzi, którzy tam są, żeby Bóg pobłogosławił wszystkich zgromadzonych. A druga rzecz, którą zrobisz od tego momentu, to będziesz czuwać, ale naprawdę czuwać. Możesz na przykład podejść do grupki krewnych, przyjaciół i zacząć mówić o Bogu. Albo możesz się zatrzymać, kiedy oni będą plotkować, mówić źle o kimś. To jest moment, żeby dać dobre świadectwo, to jest moment, żeby pokazać, że nie jesteś wierzący tylko w Kościele, ale naprawdę naśladujesz Jezusa. Amen. A trzecia postawa, którą możesz przyjąć, to być sługą, bo ten, kto najbardziej służy, najbardziej przypomina Jezusa. Zamiast czekać, aż ktoś cię rozpieszczy, znajdź osobę, która jest trochę smutna i cicha. Zazwyczaj ludzie się wstydzą, prawda? Wstydzą się otworzyć, poprosić o pomoc. Podejdziesz więc do tego krewnego, na którego nikt nie zwraca uwagi, przekaż mu słowo nadziei, bo na świecie ludzie chcą tylko udowodnić, że są lepsi od innych. Oni chcą mówić tylko o sobie, chcą mówić tylko o swoich osiągnięciach, ale ty możesz obrać inną drogę. I zobaczcie, jakie to ciekawe, ten werset, który tam jest. W Księdze Przysłów, rozdział 15, werset 17, gdzie Biblia dokładnie pokazuje, jaka jest droga do prawdziwego pokoju, jest napisane tak. Lepiej jeść talerz warzyw z miłością, niż tłuste mięso wołu z nienawiścią. Zobaczcie, bracia, jakie to ciekawe.
Wiecie, co to znaczy w życiu? Że nie ma żadnego sensu mieć najdroższą kolację z najlepszym mięsem, najlepszymi napojami. Jeśli ludzie siedzą tam, nienawidząc się nawzajem, to ja osobiście wolę zjeść prosty posiłek, w spokoju, czując, że Jezus jest tam obecny, niż być na uczcie, gdzie panuje atmosfera goryczy, nienawiści, zazdrości, zawiści. Więc zrozum jedno, mój drogi, moja droga. Wigilijna kolacja to twój największy test dojrzałości w roku. Bardzo łatwo jest być świętym w kościele, słuchając pieśni i będąc blisko tych, którzy myślą tak jak ty. Prawdziwy test następuje wtedy, gdy stoisz przed tym krewnym, który ciągle cię szturcha, źle mówi o chrześcijanach, źle mówi o Biblii, to właśnie wtedy musisz się chronić przed wszelkim złem. Musisz uważać, żeby nie stracić cierpliwości, żeby nie odpłacić tym samym. Amen. Wiem, że Duch Święty przemawia teraz do wielu z was. Nie możesz odpowiadać ze złością, nie możesz działać cynicznie. Musisz postępować tak, jak postępował Jezus. Okazywać uwagę, szacunek i zajmować stanowisko, zwłaszcza wobec braci. Smutne jest, że wielu chrześcijan dostosowuje się do świata, o czym wspominał też apostoł Paweł. Jeśli chcesz poznać wolę Boga dla swojego życia, ona jest dobra, doskonała i przyjemna. Nie możesz dostosowywać się do tego świata, nie możesz godzić się na wszystko, co się dzieje, więc to jest moment, żebyś zrobił różnicę. Mam nadzieję, że zrozumiałeś dzisiejsze przesłanie i życzę Ci wesołych świąt Bożego Narodzenia. Niech Bóg Cię obficie błogosławi, przyniesie Ci dużo pokoju, dużo świętości, żebyś naprawdę był światłem pośród ciemności. Amen, jestem pastorem Antonim Juniorem. Jeśli spodobała Ci się ta wiadomość, proszę, podziel się nią z jak największą liczbą osób. Wiele osób potrzebuje przygotowania duchowego, a Bóg chce Cię użyć w ich życiu. Amen. Niech Bóg Cię błogosławi. Serdecznie pozdrawiam.